Witam Cię, Pawle, bo to, to jest ten, ten Twój kosmogram. Ekonomia, grafika i stosunki. Stosunki to przedłużenie matury. Jeżeli chcesz to robić, to tak, chętnie. Po to, żeby sobie przedłużyć życie studenckie. Zawsze łatwiej jest dziewczynę jakąś wyrwać. Grafikę komputerową masz wpisaną jakby w siebie. To jest fakt. Wiesz, z ekonomią to ja się bardzo obawiam, że wiesz, jest tych ekonomistów coraz więcej, a coraz e, głupsi. I został... To jest wielki problem. Walczyłbym tylko pomiędzy ekonomią a tą grafiką. Wiesz, z tym, że mówisz tutaj o Krakowie. Dowiedz się, czy na Jagiellonce jest, a jeżeli nie, to ekonomia. Powodem jest jedna rzecz, że nie musisz nostryfikować i wszędzie pracę dostaniesz, jeżeli chodzi o Uniwersytet Jagielloński, wiesz, dyplom jest wszędzie honorowany, a jakby nie było, zaoszczędzasz majątek. To jest ogromny majątek. Jeżeli grafika jest na Uniwersytecie Jagiellońskim, to tak, a jeżeli nie jest, to jednak ekonomia. Powiem Ci, że masz wyjątkowo trudny kosmogram co do tych spraw, bo wybrałeś wszystkie trzy, które masz wpisane w kosmogram, autentycznie. Wolałbym z tobą rozmawiać na telefon. O, to by było najprościej. Aż się po głowie muszę podrapać, bo aż mnie tutaj ciarki przeszły. A nie możesz jednego i drugiego robić? Na przykład tą ekonomię i informatykę? Grafikę tą komputerową? To grafika komputerowa to wiesz, obojętnie, to możesz jakieś tam, tam, tam wiesz, policealne coś, coś takiego beznadziejnego skończyć. Bo i tak, i tak więcej ci da, wiesz, bo to trzeba mieć praktykę. Po, po pierwsze, tak, jest jedna rzecz, którą ty masz, ponieważ jesteś wagą. Jesteś taką wagą, która wie, czego chce.
Nie, naprawdę, zadzwoń do mnie i będzie dużo łatwiej, bo tutaj ja sobie zacznę wyobrażać i... Ale bardziej ekonomię. Notabene u mojego profesora, który ma to samo nazwisko i to samo imię, co ja. Spokojnie. Radzę. Radzę ekonomię. Jednak. Jednak zostawmy to, dlatego że tutaj masz tego Merkurego. Hmm. Dokładnie. Ekonomia. Nic więcej. Przykro mi, ale nie masz większego wyboru. Z tych te dwa odpadły, została tylko ta ekonomia na Jagiellonce. Jeżeli jest na Jagiellonce, jeżeli nie jest, no to, to dzwoń. Trzymaj się, powodzenia.